Cześć, witam Was w mojej kuchni. Zrobimy dzisiaj fantastyczny, mocno serowy sernik o wyrazistym smaku, bez spodu, więc będzie łatwy, <laughs> bardzo szybki. Nie lubimy ciastek, ani nic tam nie kładziemy, chociaż jakby ktoś chciał położyć ciastka petit beurre na przykład na spód, proszę bardzo. Więc e, szybko się zabieramy do roboty. Mamy sporo czasu, przecież wiecie, mimo tego, że są święta, niestety nie możemy spotykać się z naszymi bliskimi. E, no, trzeba przestrzegać tych zasad, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, żeby, no czego zresztą Wam na te święta bardzo, bardzo życzę. No to co? Róbmy go, bo będzie bardzo smacznie. Aha, jeszcze jedno. Polejemy go na koniec ciemną kakaową polewą, czyli będziemy mieć słodko-kwaśny sernik o mocnym, wyrazistym smaku, bez spodu. I jeszcze do tego kakaowa, mocna polewa, lekko gorzka. Fantastycznie, zobaczcie. Czyli mamy ser, kilogram, pyszny, dobry ser. My lubimy ten ser, dlatego kupiłem taki i będę go w tej oto maszynce tutaj mielił. Do tego potrzebuję dwieście gramów masła, dwie łyżki mąki. Tutaj mam pszenną i oczywiście mąka ziemniaczana, czyli skrobia. Szklanka cukru, drobny cukier lub cukier puder. Lepiej, żeby był drobny cukier. Zawsze z niego korzystam i zawsze się sprawdza. Można kupić taki, powiem od razu, w Kauflandzie na przykład. Teraz są trudne warunki, więc nie będziemy tutaj biegać po całym mieście. No i pięć dużych jaj, gdyby były mniejsze trochę, weźcie sześć. Ale ja mam jaja duże tutaj na stole, więc takie użyjemy. I cukier, cukier z dodatkiem wanilii też można dostać w sklepach, ewentualnie cukier waniliowy, czyli tak zwany wanilinowy, ale wanilinowy się nazywa, a zwany waniliowym. Dobrze, wszystko, to są wszystkie produkty, jeszcze tortownica, od razu wyłożyłem ją papierem. Starczy idealnie, dwadzieścia dwa centymetry, mniej więcej taki przepis na kilogram sera. A co o tym serze jeszcze? I ten ser mam właśnie w kawałkach, kupiony w fajnej mleczarni własnej, ale możecie doskonale użyć takiego sera, który jest już mielony, czyli w tych kilogramowych opakowaniach ser mielony na sernik. Jeżeli ktoś ma sprawdzony i wie, że jest dobry dla niego w smaku, bo ten nasz jest wyjątkowo smaczny, to wtedy faktycznie po prostu go używacie. Natomiast ja muszę go zmienić trzy razy, więc do roboty. Ser mam tu już dobrze zmielony, trzy razy, tak jak powiedziałem, przepyszny jest. Mam tu naczynie, w którym będę ucierał masło, cukier waniliowy też z wanilią, a później wrzucimy jajka, no to do dzieła. Najpierw masło, muszę mieć sto pięćdziesiąt gramów, czyli to jest dwusetka kostka, więc zrobię sobie trzy czwarte tej kostki. Tamtą pozostałość nie zmarnujemy, ponieważ zrobię z niej polewę kakaową, którą zobaczycie w innym filmie. Zaczynam miksować, powoli wsypując cukier. Na początek wrzucę jakieś jedną czwartą szklanki. Trzeba oczywiście zrobić puszystą, cukrową, maślaną masę.
Na cztery razy ten cukier wsypę, będzie dobrze. Jaja wybiję sobie do miski, ponieważ muszę zauważyć, żeby nie było <laughs> przypadkiem skorupki w środku, a to się może zdarzyć. Teraz będę te jaja dodawał po sztuce do masy i będziemy miksować do rozpuszczenia czy wmiksowania całego jajka równo i następne, następne. Zobaczcie. Każde może tak pół minuty, może troszkę dłużej. Wystarczy, żeby zrobić dobrą masę. Wszystkie pięć jaj wrzucone. Nie możemy zapomnieć o cukrze z wanilią. To jest cukier puder z naturalną wanilią. Troszeczkę wprowadzi nam takiego koloru odrobinę i w samym serniku też będzie tą wanilię widać. A przy okazji, jak już mamy ten puder z wanilią, to możemy dodać nasze mąki. Widzicie, cały czas trzymałem na sitku, żeby ostatecznie móc je przesiać, żeby wszystko było puszyste. I teraz na delikatnych obrotach zaczynamy, żeby nie powstała tu chmura kurzu. I stopniowo zwiększam obroty aż do maksymalnych. Zostawię sobie tutaj łopatki, żeby mi kapało. I muszę wziąć inne naczynie, ponieważ ser mi się nie zmieści. Wezmę garnek, będzie odpowiedni do tego. Zobaczcie, jak ta masa wygląda. Fajna masa. To jest, nie jest jeszcze masa oczywiście serowa, tylko masło, cukier, aromaty, odrobina mąki. No i oczywiście pięć dużych jaj. Teraz będę częściami, porcjami, łyżkami dodawał ser i będziemy kręcić razem z tą masą, żeby znowu zrobić fajną, yy, równą masę naszego sernika. Pierwsza solidna łyżka idzie do środka. I na wysokich obrotach, nie trzeba tutaj delikatnie, tylko ostro kręcimy, żeby jeszcze napowietrzać całą masę jak najbardziej. No i pierwsza poszła, teraz druga solidna łycha. No niestety trzeba to wykończyć, aż <laughs> ser się skończy, więc ja już kręcę, a za chwilę będę miał wszystko. Spójrzcie, fantastyczna masa. E, zaraz muszę ją spróbować. Mam tu odrobinę, już e, wkładamy.
Pyszne. Po prostu można by taką jeść, troszeczkę schłodzić i byłby fajny deser. Taki jogurt można paczkować od razu w foremki i sprzedawać do sklepów. Oczywiście jak już tutaj przełożymy wszystko, to trzeba ją dobrze tutaj wygładzić, bo musimy pokryć ją jeszcze polewą. A gdyby było trochę nierówności, to nie zaszkodzi. Ale sto siedemdziesiąt stopni do piekarnika. I po włożeniu od razu zmniejszyłem temperaturę do stu pięćdziesięciu stopni, czyli pieczemy w stu siedemdziesięciu stopniach, zmniejszamy temperaturę do stu pięćdziesięciu stopni i może uda nam się zrobić ten sernik puszysty. Uśmiecham się, ponieważ bardzo ciężko jest zrobić puszysty sernik bez żadnych dodatkowych dodatków, dodatkowych dodatków, bez dodatkowych wzmacniaczy tego sernika, a my mamy ser tylko, jaja oczywiście, cukier i masło. Pyszna masa była, więc sernik też będzie pyszny, ale może uda Wam się zrobić puszysty, jeżeli zastosujecie jeszcze jedną zasadę. Na koniec, po półtorej godzinie, jak już się upiecze, to wyłączcie piekarnik i w tym momencie zostawcie go tak na godzinę przy zamkniętych drzwiczkach lub uchylonych tylko tyle, taką szparkę tylko zróbcie, żeby sobie wstygł powolutku i po godzinie dopiero wynieście go gdzieś na zewnątrz, żeby po prostu dostygł sobie do końca, bo będziemy go pokrywać polewą, e, ciepłą, gorącą, kakaową polewą, więc lepiej, żeby był dobrze wystudzony. Spójrzcie, pięknie już wystygł, opadł troszeczkę oczywiście jak to sernik. Po to jest właśnie ten papier, żebym mógł zrobić o tak. Zdjąć go i później już będę mógł go sobie tu pięknie kroić. Dla tych, którzy oglądają film z sernikiem, zobaczcie, przygotowałem tą wcześniej wspominaną polewę. A dla tych, którzy oglądają film z polewą, zobaczcie, przygotowałem sernik. Ta polewa charakteryzuje się tym, że jak ją nie rozprowadzę, to i tak się pięknie wygładzi później, byleby tylko było w miarę wszystko przykryte. Więc muszę ładnie tu przesmarować cały sernik. Polewa jest lekko gorzkawa, bo było sporo kakao i taka właśnie ma być. Zobaczcie, na razie ją tak rozprowadzam byle jak. Sobie tutaj smaruję, tylko żeby wszędzie był sernik pokryty, a ona sama robi się gładka. I to jest przepiękne. Zrobię wam zbliżenie. Oczywiście teraz trzeba z tą polewą i z tym sernikiem iść na dwór. Ona mówi na dwór, do chłodnego miejsca po prostu, a że mamy przecież taką porę, jaką mamy, to wystawiam, żeby cała polewa się ściągła. I to wszystko. Mamy sernik z polewą kakaową. Moi drodzy, tak wygląda kawałek ukrojony. Zobaczcie, <laughs> tak jak mówiłem, nie jest zbyt wysoki, ale nieprawdopodobnie pyszny. Możecie spróbować z tego sera mielonego, będzie dużo szybciej. No już. I tak jak widzieliście, tak właśnie wygląda piękny, cudowny sernik. Możemy go zrobić, ale nawet powinniście go zrobić na święta. Jest doskonały w smaku, to jest jego bardzo wielka, bardzo wielka zaleta. Po prostu patrzcie na mojego YouTube'a, oglądajcie inne filmy, mnóstwo przepisów jest świątecznych. No dzisiaj jest wtorek wyjątkowo, ale to mniejsza z tym. Jutro zobaczcie, jaki śmieszny film będzie zupełnie o czymś innym. Pokażę wam, co skonstruowałem sam w domu. No i co? Środa gotuje. Tak ma być. Cześć.